Badania pokazują, że wszystkie dzieci, które chodzą do szkoły poza jakimś promilem, faktycznie wraz z rozpoczęciem dnia aż do samego końca są coraz bardziej nienawodnione. Czyli jakby badania zostały zrobione tak, żeby sprawdzać rzeczywiście zawartość tej wody i wszystkie dzieciaki kończą szkołę z niewystarczającym nawodnieniem. I to jest duży temat. To znaczy, jak sobie myślę o naszym dzieciństwie, jak się 5 godzin siedziało na boisku pod szkołą i w ogóle nikt tam nie myślał o wodzie, o bidonach, nie było w ogóle tego tematu.
Ale biegało się po kompot do stołówki.
No i właśnie o to chodzi, że zawsze gdzieś były te napoje, nie? Nawet jak była ta herbata, źle ją wspominam, ale jednak był to napój, to myślę sobie o tym, że to jest naprawdę niesamowite, że to jak bardzo obniża się poziom koncentracji, to jak bardzo obniża się transport w ogóle neuroprzekaźników, przez to, że woda daje gęstość, nie gęstość, tylko brak wody powoduje gęstość większą krwi, no to w ogóle jakby krwioobieg jest znacznie mniej wydolny, czyli jesteśmy mniej dotlenieni, no i mniej jest odżywiony organizm. I faktycznie jest tak, że i też pojawiają się problemy jelitowe, jeżeli jest takie niewystarczające nawodnienie w organizmie, czyli może dochodzić do zaparć, do gorszej koncentracji, rozdrażnienia.